Jest to zlot pod hasłem Rodzina fundamentem narodu i Kościoła. Przez to hasło chcemy pokazać Kurpie jako ten lud związany ściśle z regionem, z kulturą, kultywujący kulturę i, i tradycję. Chcemy pokazać rodzinę wielopokoleniową, która jest rodziną tradycyjną, ściśle związaną z Kościołem. My chcemy, żeby ta młodzież kurpiowską, tą młodzież kurpiowską zjednoczyć, bo my jesteśmy poza podziałami, prawda? Chcemy, żeby młodzież Myszyńca, młodzież Kadzidła, młodzież Ostrołęki, młodzież Łomży, młodzież Nowogrodu spotkała się właśnie w tym wykrocie. Przepiękne miejsce, bo to jest kraina Kurpiów, jest to taki obiekt turystyczno-krajoznawczy, jest piękny amfiteatr, jest miejsce, prawda, jest jezioro, jest to wszystko w przepięknej scenografii, jeśli chodzi o przyrodę, bo to jest w otulinie leśnej, także tam dużo tej młodzieży może się spotkać i razem, razem, że tak powiem, utworzyć wspólnotę, wspólnotę kurpiowską, bo na tej młodzieży nam bardzo zależy, bo to jest nadzieja narodu, prawda, tak jak Adam Chętnik mówił i ojciec święty Jan Paweł drugi. Zacznie się to procesją, procesją z, z krzyżem, który jest symbolem y, Światowych Dni Młodzieży. W tej procesji będzie brało właśnie udział rodziny pokoleniowe, y, będzie brała udział młodzież międzynarodowa z flagami narodowymi. Będą brali kurpie, prawda? Kurpie młodzi przede wszystkim, których chcemy przedstawić jako taką wielką wspólnotę i, i wielką rodzinę. Będzie to w oprawie ewangeliczno-ojczyźnianej, bo poprzez przedstawienie młodych ludzi z flagami, młodzież międzynarodowa będzie szła z flagami, chcemy przedstawić, że są, jest to społeczność narodowa. Szukamy wolontariuszy, którzy, młodych ludzi, którzy by chcieli autentycznie brać udział w tym wydarzeniu, bo jest to wydarzenie, wydaje mi się, bardzo wzniosłe i które zapadnie w, w sercach i w duszy młodego człowieka, bo na tym nam zależy. Chcemy, żeby ci młodzi ludzie zrozumieli, co to jest rodzina, jaką jest wartością, jeśli chodzi o człowieka, jaka odpowiedzialność spoczywa na rodzinie tradycyjnej, to znaczy rodzinie normalnej, gdzie jest ojciec i matka. I nie jest tylko jedno dziecko, tylko jest Kilkoro dzieci, bo oni sobie wspólnie pomagają, bo to ma potem znaczenie w ich życiu, prawda? I szukamy tych wolontariuszy, którzy by pomogli, bo jak będą przyjeżdżały grupy międzynarodowe, to żeby informowały, prawda, gdzie się to odbędzie. Mamy adres, to jest wykrot dwa tysiące szesnaście małpa myszyniec kropka p l. Pod takim adresem zapraszamy wszystkich.